Witajcie w następnej Ale Degustacji. E, tym razem piwo z browaru Allendale, Allendale Brew, e, Black Grouse Oaked Porter, cztery procent alkoholu, siedemnaście I B U. Em, jest to bogate, bogaty czekoladowy kor-, e, porter uwarzony z, e, płatkami dębowymi dla dodania, e, głębokości, e, smaku. E, satysfakcjonujące czarne ale. Warzone w sercu angielskiego, angielskiego ostatniej, o, o, angiel, angielskiej ostatniej dziczy. O, tak to ładnie można by powiedzieć. Eee, o, to mi się podoba. E, chmiele Target, Fuggles, Bramling and Cross. A słody to Pale Ale, Amber, Crystal, e, pszeniczny i czekoladowy. Mm, okej. Otwórzmy. O, o kurna. To mi się zdarzyło. Do czego to doszło? Tego się nie spodziewałem. O wow. No wiecie co? Data jest dobra. O kurna. No to im się coś stało. Musimy poczekać, aż ta piana troszkę opadnie. Ale taki, wiecie co? Mm, fajny aromat. To ja to odstawię. Fajny aromat e, czekoladowy, trochę taki orzechowy też. E, fajna paloność. Ha, całkiem, całkiem. E, jakby takie trochę wanilii. No, całkiem w porządku aromat. Nie wiem, czy to jest takie przegazowane. O, ale piękny kolor. Bardzo ciemno, brązowy z rubinowymi przebłyskami. O, nie wiem, nie mogę ustalić, czy jest zamglony, czy nie.
Oczywiście cztery procent jest dosyć lekki, ale jest sporo smaku. Jest fajna paloność, lekka czekolada, może nawet takie lekkie nuty mlecznej czekolady. Nieco taninicznych nut, no może właśnie dębowych takich. Um, o, teraz jest wanilia. Trochę tych orzechowych nut. Um, mm, całkiem fajne, orzeźwiające piwo. No, to jest zdecydowanie przegazowane. <clears throat> Ale tak to w smaku jest fajne. Jak na taki lekki porter, no to osiągnęli sporo. I właśnie można zauważyć wpływ e, tych płatków dębowych. Jest taka waniliowa, e, lekko deskowa nuta, e, lekka taniniczność. E, Muszę powiedzieć, że gdyby nie ta eksplozja tutaj, no to mógłbym powiedzieć, że jestem <laughs> usatysfakcjonowany, przyjemne w odbiorze piwo. No, całkiem, całkiem. Mimo że jest takie lekkie, to jest naprawdę fajne w smaku. Z naprawdę przyjemną, paloną goryczką. <clears throat> Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Mieliście efekty specjalne. E, pamiętajcie, żeby dać kciuka do góry, zasubskrybować, <clears throat> przekazać wideo znajomym. No i oczywiście e, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale. Przynajmniej mam taką nadzieję. Wasze zdrowie. Cheers.